Dziękówka za nominację, Halun. Trochę lat minęło. Ta.
Kiedyś pierwsze rapsy z Lesiem, jędrzejowski duet mordo. Była super zajawka, dosłownie jak onar pod prąd. Ty weź to odkop, sprawdź te nagrywki ziomal, kto bujał całym blokiem i wyciągnij z tego morał. Aktualnie jestem graczem, t1xer jedynka w ksywie. Dla ciebie może błahe, lecz to na maksa prawdziwe. Strzelałem w dużych miastach, wygrywałem turnieje, trenowałem za czterech, a co się u ciebie dzieje? U mnie tylko progres, niebawem bronię magistra, ósmy miesiąc bez THC łap od mułkowego liścia. Choć myśli ponad milion ogarniam ten kocioł w głowie, klękając nad twoim grobem, babciu, znów myślę o tobie. Nic nie jest takie samo, odkąd nasz ziomek nie żyje. Tęskni za tobą strażacka, bracie, tęskni cały rynek. Też poprzednim życiem, bez maseczek i covidu Siepomaga Hot 16. Trzymaj za normalność, synu.
To była moja szesnastka, w opisie macie link do zbiórki. Nominacje to Łoszo, stara ekipa, wiadomo. Oprócz tego mam jeszcze dwóch ziomków, Krychu i Symi. Wiem, że nie nawijacie, ale spróbujcie to polecieć. Pozdro.